Więc nauczyłeś się czegoś nowego o polowaniu?
Nauczyłam się łapać myszy, tak myślę.
Cześć dzieciaki! Chcecie przekroczyć granicę klanu cienia, zanim Tygrysia Gwiazda zniszczy klan Pioruna za pomocą armii psów?
Nie jest to przypadkiem nielegalne.
Jest!
Brzmi świetnie. Kiedy idziemy?
Hej, gdzie idziecie?
Klan Cienia.
Hurra!
Nie, macie wrócić do klanu Pioruna.
Jupi!
Ja tylko próbuję zjednoczyć te biedne dzieci z ich ojcem, Ognista Gwiazdo. Nie rozumiesz, że stresują się przez to, że je cały czas tutaj trzymasz? Nie wiesz, jak właściwie zadbać o dzieci? To środowisko jest toksyczne.
O nie, może masz re... Czekaj! Tygrysia Gwiazda to seryjny morderca! Chodźmy do domu, dzieci.
Jej!
Idziesz, ciemna pręgo?
Serio? Ja? Mam kolejną szansę? No dobrze, Szczawiku. Chciałabyś spróbować trochę trucizny?
Kocham truciznę.